Elo, elo, witam was w kolejnym odcinku z Dying Lighta, a teraz musimy się przespać.
Ejden, babejden, ecie, pecie. Znajdź mnie.
Dobry, tu centrala, kurs na szpital. Bierzesz?
To był dużo krótszy sen niż ostatnio, niż ostatnio, ale ogólnie to teraz muszę nagrać głos
A, bardzo śmieszne. Udało ci się?
Prawie.
tak już po zmontowaniu, bo się mi po prostu nie nagrał, kiedy nagrywałem.
Biomarkery są w szpitalu G R E. Zaraz tam będę, ale do pełni szczęścia brakuje mi ciebie.
Dokąd mam iść?
Więc no.
Jak wyjdziesz od Kiliana, idź prosto przed siebie. Nigdzie nie zbaczaj.
Trochę to przewalone, ale życie. Teraz udajemy się do szpitala, do... W sumie to zapomniałem, jak on się nazywa kompletnie. Coś tam na H on był. Dobra, idziemy. Tutaj możecie sobie zatrzymać oczywiście, jak chcecie.
Zamek zepsuty.
Spokojnie, znajdź stary autobus.
Doszliśmy, ale klucz nie działa.
Autobus?
W godzinę zero w szpital uderzył autobus.
I,
Przebił ścianę. Można przejść przez niego do środka.
Drzwi są zamknięte, więc jest spora szansa, że zostały tu markery.
I oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dla was to chwila roboty, dla mnie no gigantyczne wsparcie, więc miło by było. Naprawdę. Trochę musiałem sobie połazić, ale w końcu znalazłem ten autobus, to tam... Yy, no, obszedłem sobie dookoła calutki szpital. I co? Wchodzimy do środka.
Jestem przy głównym wejściu.
Oznaczyłem ci bezpieczne przejście. Czekam przy lobby.
Tutaj chyba chodziło o to zielone światło, co tutaj jest. Więc tam poszedłem. Będę mówił, jak, będę mówił, jak wiecie, w czasie przeszłym, bo no to już było po prostu.
Hej! Tędy.
Już wam mówiłem.
Duży budynek, co? G R E zajęło wiele z nich, żeby badać leki. Kiedy wszystko poszło się znaleźli naukowców ochotników. Zapłacili im kupę forsy i co z tego wyszło? Kupa gówna. Prawie, prawie.
Kupa gówna. To nie tak już głos cztery razy już.
Nie mamy dużo czasu, trzymaj się blisko.
No. I tutaj się bawimy w wytrychy, to tam...
Umiesz otwierać zamki?
Jasne, najlepiej kluczem.
A jak nie masz klucza?
Hakon, <laughs> przeszedłem tysiące kilometrów. Sądzisz, że powstrzymają mnie drzwi?
Oczywiście tutaj przeszukuję od razu kubeł. Co się później okazało, że go trzeba było później przeszukać, żeby znaleźć złom właśnie do tych wytrychów.
Wyluzuj, tylko pytam. Tutaj powinny być wszystkie potrzebne instrumenty, maestro.
Mam trochę złomu.
No.
Możesz z tego zmontować wytrychy.
No i tutaj się szybko kraftuję oczywiście. Dwa tylko skraftowałem, bo no, nie potrzebuję więcej. Tak naprawdę.
Ha, dobra robota.
Tu jest łatwy poziom zamka. Tutaj też możecie zatrzymać oczywiście. Jak chcecie to w ogóle czytać. To jest łatwy poziom zamka, więc powinno pójść mi bardzo szybko. Tutaj nie wiem, chyba za piątym razem. Ale nie połamał ani jednego wytrycha, więc jest git. No i to już pójdzie. No. On tutaj się wepchał strasznie czas, więc patrzcie na to.
O, nie kłamałeś. Znasz się na rzeczy.
Nie miałem wyjścia. Musiałem się znać na rzeczach.
Ten odcinek będzie brzmiał trochę dziwnie, no ale wiecie, no. Już następny będzie normalnie oczywiście. To jak zwykle w idealnym momencie nas łapie zarażenie.
A, co jest?
Tu mamy tylko opcję, więc oczywiście włączam latarkę. Dobra. I tutaj, zaha- tutaj zahaczyłem o drut kolczasty, więc coś co na szybko skraftuję apteczki. Stać mi nawet na dwie, więc no, skraftuję. Znaczy stać mi na dużo więcej, ale dwie skraftuję, wiecie, tak na zaś po prostu, żeby była jedna, jednej teraz użyję. No, ona tam mnie do fulla uleczyła. I idziemy dalej za nim.
A, pomożesz?
Dobra.
Nic z tego. Cii, chodźmy. Tędy.
Oczywiście nie będę się odzywał, podczas gdy oni będą gadali.
Ciemna strefa przed nami. Bądź cicho.
Znaczy pewnie czasami coś powiem, no ale wiecie, no. Zazwyczaj po prostu będę chciał, żebyście słyszeli byle co z fabuły. Tutaj mamy flashbacki z przeszłości, ale... No, no. Nie, bo teraz naraz staram się nagrać ten głos i...
Ej, no chodź. Ejden, babejden.
Jezu, nie dadzą mi dokończyć nawet. Za chwilę powiem.
Mia?
Ej, ty gdzie jesteś?
To bardzo zły pomysł, Mia.
Gdyby był dobry, byłoby nudno.
Co ty robisz? Mia, nie po ścianie!
Nie gadaj, daj łapkę.
Mam was!
No i oczywiście to jest naraz staram się nagrać ten głos, więc będę musiał gadać ciągle przez dosłownie dwadzieścia jeden minut i trzydzieści siedem sekund.
Aiden. Wszystko gra?
To jest kompletnie przypadkowa liczba, to nie tak, że ja starałem się, żeby tak wyszło, co nie?
Ta.
Na pewno? Szczerze.
Tutaj oczywiście będziemy z nim całkowicie szczerzy, to jest nasz kompan w zbrodni, więc wiecie. Trzeba.
Ten szpital. Już kiedyś w takim byłem.
W placówce G R E? No, jest parę takich w mieście.
Miałem wspomnienie. Osoba, której szukam, to Mia, moja siostra. Mówiłem ci o Waltzu.
Wspominałeś, tak.
Sam nie wiem. Mam straszny mętlik.
Wyparłeś to z głowy. Jak ja moją trzecią żonę. A infekcja z pewnością tu nie pomaga. Plus. Znajdziemy marker i znikamy. Chodź.
Jezu, on miał trzy żony.
Dzięki.
Znaczy trzy żony, może nawet więcej. Po prostu trzecią wyparł z głowy. Normalnie tak jak Zezu, Zeus, pół dzieci z całej mitologii, nawet większość w sumie, jest jego. To też jest chora sprawa i tego uczą was w podstawówce na polskim. Niesamowite to jest jednak.
Śpiące królewny.
Ta, jakoś musimy się przemknąć. Kucaj i ruszaj się powoli. To cię nie zobaczą. Jak się zbliżysz, to po tobie. Zresztą pewnie to wiesz.
Tak, wiem.
No to co teraz? Ninja Mode, lecimy. Mission Impossible Theme Song. Tutaj mogłem sobie wykorzystać zmysł przetrwania, co bardzo pomaga ogólnie. Bo widzimy, gdzie kto jest. Tak, to tu jest ciemnica straszna. No to jest bardzo fajne, bo mogli się tak w plecy zabić, jak nie patrzą. Ale wolę tego teraz nie robić, bo mogą po prostu, wiecie, cała reszta się obudzić. A to nie byłoby zbyt przyjemne na ten moment. Oczywiście zawsze jest odpowiedni czas, żeby sobie coś zlutować trochę. Zdobyliśmy mydło, więc nie wiem, może rzucimy pod nogi dla jakiegoś zombiaka, on się schyli. To mogłoby pomóc na przykład. Wiecie, o co chodzi. A jak nie wiecie, to jesteście za młodzi, żeby to... Znaczy nie, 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 oczywiście żartuję, tak. Każdy raczej wie, o co chodzi, każda grupa wiekowa.
Oczywiście to jest content warning family friendly, więc każdy może to oglądać. To raczej oczywiste.
Co to?
Chemia. Paskudne gówno. Kiedy G R E straciło kontrolę nad wirusem, zaczęło spryskiwać tym syfem całe miasto. Świetnie na tym wyszli, co?
Mhm.
On tutaj się tłumaczy, że jakaś to chemia, pewnie się zesrał po prostu i śmierdzi. Tutaj udało mi się go zablokować bardzo łatwo. Dalej go blokuję, ale puszczam, bo żeby tak kontynuować grę. Pewnie mógłbym tutaj do końca w ogóle odcinka go blokować, ale to no, nie ma większego sensu. Mm. No i co? Idziemy sobie. Nie wiem już za bardzo co gadać, bo to naprawdę ciężko tak cały czas. I zwłaszcza kiedy się nagrywa to naraz. Mm. Ja teraz siedzę i tak naprawdę oglądam z wami i tylko tak komentuję trochę. No ale po prostu wolałem to wrzucić, żeby nie pomijać całego odcinka tak naprawdę, bo...
Słuchaj, ten koleś, o którym mi mówiłeś, jak on się nazywa?
No.
Waltz?
Tak.
Dlaczego o nim wspomniałeś?
Znaczy ogólnie to jest moja wina też, bo po prostu nie sprawdziłem przed nagrywaniem.
Bo pamiętam, że prowadził jakieś eksperymenty.
Następnym razem będę sprawdzał.
Nie tylko on się tym zajmował.
No ale ostatnio wszystko działało, teraz odpala mi nie no.
Było więcej miast jak Villedor. Otoczonych murami, odciętych od reszty świata.
Wiecie o co chodzi.
Wielu ludzi pracowało nad szczepionką, Aiden. Ale cóż, świat jest pełen zjebów.
Jezu, już chciałem to cenzurować, zapomniałem, że już to zmontowałem całe. Teraz tylko do, dograć głos muszę. Więc ja w sumie tak naprawdę siedzę dosłownie teraz. Se i gadam.
Dobra.
To jest sporo metrów w dół, to jest... Nie wiem, jak oni sobie nóg nie połamali, skacząc.
Ostrożnie. Jest niestabilna.
Tu jest dobre dziesięć metrów w dół, myślę.
Dajesz.
I tak ogólnie to się ta winda zawala, tylko ja nie rozumiem jednej rzeczy. Czemu oni po prostu, czemu ten nasz Aiden nie skoczył do niego i on nie złapał ręki, albo chociaż krawędzi.
Powoli.
Wiesz, jak będzie szedł, to, to oczywiste, to prędzej czy później się wywali.
Powoli.
A teraz tylko przez głupotę nie może złapać oddechu. No cóż.
Żyjesz?
Ja jeszcze! A,
Wespniesz się?
a, tak, daj mi chwilę.
Szybko. Kończy nam się czas.
<laughs> Nie dam rady.
Czekaj, mam pomysł. Pamiętasz koktajl, który dałem ci wcześniej w warsztacie dziewczyn?
Inhibitor.
Właśnie. Spadłeś na pierwszy poziom. Mieści się tam magazyn G R E. Poszukaj biało-zielonych skrzyń. Powinny tam być inhibitory. Jak weźmiesz kolejną dawkę, to powinno ci starczyć sił.
Dobra. Ogólnie tutaj planowałem zrobić ten e, Mission Impossible wersja druga, ale to był trochę prze...
Mamy towarzystwo. Przemieniec.
A nie, to YouTube. Przewykorzystany seksualnie żart, więc planowałem, że go już nie użyję.
Wiem, widziałem.
No. No dobra, jak my się tutaj teraz schowamy, to wiecie, mogę wam jeszcze raz przypomnieć. Wcześniej tego nie powiedziałem, więc walnijcie też dzwona oczywiście. Możecie napisać komentarz jakiś, nie wiem, co mogę zmienić, albo yy, czy mam odejść z YouTube'a, czy coś, nie wiem, co chcecie. Wiecie, zasięgi i te sprawy. Przydałoby się. Jak dotrwaliście do tego momentu, znaczy, że wam się podoba, więc wiecie, wiecie. <laughs> Nie no, oczywiście, do niczego nie zmuszam, no offense i te sprawy. Dobra, nie wiem, czemu jestem cicho, ale no, już, już ciężko jest mówić. Tutaj sobie podstałem. On tutaj jest dosłownie martwy, on nie śpi, bo nie ma takiego paska nad głową, który by wskazywał na to, czy on się budzi, czy nie.
Aiden, szybko! Jak ten zarażony cię znajdzie, to po tobie.
No i tutaj próbuję wejść przez drzwi, lecz są zamknięte. A zarażony ewidentnie chce wejść.
Aiden, Aiden, Babaiden, chodź! Kuchnia jest tam. Zjemy wszystkie lody, które schowali.
Boję się, Mia.
Jestem młodsza od ciebie. Przestań tchórzyć, Aiden.
Doktor może nas zobaczyć.
Nie, zresztą by musiał nas złapać. No chodź, nie wycofuj się.
Dobra, wbiliśmy skopa jak, wiecie, ten taki... Kurde, zapomniałem, to był Bruce Lee chyba?
Przestań tchórzyć, A D.
Choć nie jestem pewien, jak się mylę, to przepraszam. Wiem tyle, że Bruce Lee to był karate mistrz i tam było to z buta wjeżdżam i te sprawy, wiecie o co chodzi. Nie pamiętam kompletnie kto to był, ale no wiecie. To jest zgarniamy wszystko, oczywiście typowo, to i możecie się zatrzymać. Również typowo. Ja używam i lecę do windy z powrotem. A nie, to jeszcze nie używam. Jezu, pomyliło mi się, sorry. Teraz używam i lecę do windy z powrotem.
Halo? Hakon? Hakon!
Szybko, znalazłem markery. Chodź, niedługo świt. Trochę czekałem. Jak się czujesz?
Zarażony, ale nie zrażony.
Ha, to dobrze. Przepraszam cię za to.
Co? Niby za co?
Właśnie za to. W imieniu dziwek, bandytów i idiotów mianuję cię mieszkańcem Villedor.
Taka nie jest komplement za bardzo, że zostaliśmy mieszkańcem tego chorego miasta.
Przemienisz się. Biegnij do światła, szybko! Biegnij!
No to teraz speedrun, normalnie my, Dream, jesteśmy i te sprawy.
Dalej!
Teraz w ogóle już Manhunt. To już w ogóle Dream tutaj versus trzydziestu łowców jest. Wiecie o co chodzi. Bardzo dobrze. Mam nadzieję przynajmniej.
Ech, mówiłem, że to szybkie skurwysyny.
Bo, bo nie wiem, kto w tych czasach nie zna chociażby Dreama. On trochę upadł teraz, ale o tym nie rozmawiajmy może.
Hakon!
Ja nie rozumiem, co ludzie mają do niego, ale tutaj nie będę komentował tej całej sprawy.
Było blisko. Co byś beze mnie zrobił, pielgrzymie?
Nie chciałem zostać pielgrzymem. Po prostu e, tak wyszło. Przemierzyłem cały kraj w innym celu. Szukam siostry.
A potem co?
Co potem?
Co zrobisz, kiedy znajdziesz siostrę?
Mm, no tutaj to jest bardzo dobre pytanie, tutaj mogłem trochę wysiądzić, bo tutaj giga długo się zastanawiałem w sumie, nawet nie pamiętam do końca dlaczego. No, ale tutaj wybrałem opcję, że zamieszkamy gdzieś razem.
Zamieszkamy gdzieś razem. Gdzieś w spokoju. Przyda się po tym, jak się zaraziłem.
Dokąd pójdziesz?
A i tutaj w ogóle są kompletne różnice w tym, w napisach
Wszędzie będzie lepiej niż tu.
Ha, to niezbyt ambitnie.
i w tym, co no mówią po prostu.
Gdzieś, gdzie nie boją się pielgrzymów.
Normalnie jak napisy Netflixa, co nie?
To też ważne.
To i możecie się w paru momentach wyłapać to wszystko.
Miło byłoby nie musieć się ukrywać.
Te różnice w napisach i w mowie.
Będę łowił ryby.
<laughs> Brzmi dobrze. Cóż, ja mam konkretny plan.
Może coś uda mi się wyłapać nawet.
Wyglądasz na kogoś, kto ma.
Poczekajcie, zobaczymy.
Chcę mieszkać nad oceanem. Wiesz, tam podobno jest łatwiej. Chcę się nauczyć surfować.
Trafiłeś na jakieś stare pocztówki?
<clears throat> Nie śmiej się z moich marzeń. Wiem jedno. Muszę opuścić to miasto. Zabija mnie. Zabija od środka. Pomożesz mi?
Ocean jest daleko stąd.
Nie.
Jesteśmy zarażeni, zresztą ludzie boją się pielgrzymów.
Nie no.
Nie chcą nas.
Je ich. Pomogę ci z nimi. A ty pomożesz mi na szlaku. Znasz trasy. Wiesz, jak przetrwać na zewnątrz. Co myślisz? Razem będzie nam raźniej. Co ty na to?
Jak mam wybór, to z kompanem oczywiście lepiej.
Dobra, niech będzie.
Lecimy.
Świetnie. Stoi. Nie będziesz żałował. Słowo. Co do celu. Sytuacja jest taka. Po śmierci dowódcy especy odcięli przejście do centrum. Nie chcą, żeby morderca uciekł. Żeby przejść, musimy być sprytni. Wiem, kiedy zmieniają wartę. To jest nasza szansa. Zbiorę to, co będzie potrzebne. Sprawdzę nasze szanse. A ty rozejrzyj się. Pożyj sobie. A chodź. Pokażę ci coś.
No i idziemy. Oczywiście. W ogóle ładna, ładną, tą, ładną grafikę ma ta gra. Bar- bardzo ładnie słońce świeci.
Masz. Przyda ci się. Obejrzyj sobie miasto. Old Villedor. Sporo miejscówek, które warto odwiedzić.
No i się rozglądamy oczywiście.
Widzisz kościół?
Tutaj trzeba było to zrobić.
To tam wyjce chciały nas dopaść. To centrum dzielnicy.
Tutaj poszukuję kościoła, trochę nie mogę znaleźć, ale... To, tak, to już zauważyłem właśnie, kiedy odsunąłem tą lornetkę od twarzy.
Aha.
I to chyba koniec tego zadania i...
W całym mieście są tablice z informacjami o zaginionych. Jedna jest koło kościoła. Może jakimś cudem znajdziesz tam coś o twojej siostrze.
Zadania i również odcinka.
A jeśli nie, to po prostu baw się dobrze.
Co? Dobra.
Świat już się skończył, nie?
Widzimy się następnym razem.
Gorzej już nie będzie. Odezwę się, kiedy ogarnę temat.
Najprawdopodobniej, najprawdopodobniej za jakieś dwa dni. I... Co? Pa, pa!